Cześć, witajcie, z tej strony Govern. Pilotażowy odcinek. Zaczynamy od gierki live. Na co dzień nie gram fastów. Odpowiedź jest najprostsza. Po prostu uważam, że większe value, o wiele większe jest na regularnych stolikach. Oczywiście tutaj można zagrać spore volume, zrobić niezłą godzinówkę na tym, sporo rakebacku na tuc, ale no coś za coś, tak? Są plusy i minusy grania tutaj i tutaj tak naprawdę, jeżeli chodzi o to. Jeżeli chodzi o Ace King, tutaj to jest mix. Można forbetować połowę czasu, połowę czasu callować. Tym razem zagram forbet, niech będzie. Sizing powinien być zły. Standard freebet. Siódemki na pewno nie wszystkie. Można foldować. Generalnie bardzo niewielki procent czasu. No właśnie jak powiedziałem już o rake'u, to właśnie się taka ręka pojawiła, która zaczyna być close, jeżeli chodzi o rake preflop, ale to może za chwilę. 10-5-4, mając króla w klapsach, generalnie wyjściowo mogę grać tutaj continuation bet. To jest defend pasywny versus 2,5, ale to jest bottom.